Natalia Barańska, witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na informacje magazynu miejskiego.
Po raz kolejny Dębica zagra z całą Polską w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w dniu 28 stycznia. Jak zwykle sztab to nauczyciele i uczniowie z Zespołu Szkół Zawodowych imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego. Szefowa sztabu Małgorzata Burdzy wymienia firmy, które od wielu lat angażują się, jak i te, które od tego roku wspomogą finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak jak co roku, Śnieżka, w tym roku Bratek się dołącza, też tam chce przekazać jakieś szkolenie, kolację. Pan burmistrz dał właśnie też kolację do wylicytowania. Też mamy pierwszy raz, chociaż w tamtym roku podobno chcieli, gdzieś nie mogli dotrzeć, przelot samolotem, już jest na licytacji. 3 osoby mogą po prostu wejść do samolotu. Można sobie zafundować nad Bieszczady, nad Zakopane, gdzie kto chce. I takich pojedynczych, drobnych rzeczy mamy bardzo dużo. Pani Lucyna Samborska też się dołączyła, nawet tu pomogła nam zakupić takie gadżety w sklepie WOŚP-u, żebyśmy mieli takie na licytację i na halę, i na te. Firma Oto Miś, pani, która robi właśnie te maskotki różne, przepiękne. No jeszcze liczymy, że dotrze do nas, bo już tam dzwonią i z radości, i tam prywatni darczyńcy, że jeszcze nam Śnieżka, jeszcze jakieś gadżety, ale zespół szkół numer 1 zaoferował się, że w tym roku da nam 2 suknie, nie wiem jeszcze jakie, do wylicytowania. Jedną chcemy na Allegro, jedną chcemy na halę. No tak liczymy, że będziemy mieli tych drobnych gadżetów dość dużo. Mam nadzieję, że znowu się licytacje dość powiodą, bo na hali będą też właśnie oprócz tego, że będą występy, to będą jeszcze taki kącik z popcornem, gdzie Fundacja Gorąca Cegła daje maszynę, cały dochód przechodzi. Młodzież będzie tu plotła te kolorowe warkoczyki, będą tatuaże, będzie malowanie twarzy i to wszystko będzie za wrzut do puszki. Jeszcze szkoły niektóre się dopytują, jakby się mogli włączyć. Ja podpowiedziałam, może jakieś ciasteczka by popiekli, może jakieś kąciki. Także jeszcze jest cały czas na topie wymyślanie, co by można jeszcze było.
Do siedziby sztabu spływają gadżety, ręcznie robione misie, porcelana, kosmetyki, a także piłki z podpisem pochodzącego z Dębicy reprezentanta Polski w piłce nożnej, Artura Jędrzejczyka. Można jeszcze zgłaszać swoją chęć zostania wolontariuszem.
Przygotowania trwają już od listopada, także my jesteśmy już na finiszu. Finisz niedługo, 28. 120 wolontariuszy. Nie powiem szczerze mówiąc, ile osób będzie jeszcze wspomagało tutaj działanie. Oczywiście osoby liczące.
I teraz też osoby, które będą pomagały i nam, i wolontariuszom w działaniach w niedzielę. Nasi wolontariusze oczywiście Państwo rozpoznają na mieście po identyfikatorach i puszkach. Zapraszamy wszystkich do jak najbardziej hojnego wsparcia tej idei. Na razie to, co do nas dociera, będziemy także grać w gminach innych, czyli Jodłowa, Brzostek, Czarna, Żyraków, gmina Dębica Wiejska, oczywiście w mieście. Wszędzie można będzie spotkać naszych wolontariuszy.
Młodzież Zespołu Szkół nr 2 chętnie angażuje się w przygotowanie finału WOŚP.
W sztabie WOŚP jestem odpowiedzialny m.in. za rejestrację wolontariuszy, rejestrację sztabowych puszek, jak i wszelkiego rodzaju jakieś takie logistyczne sprawy związane właśnie z tegorocznym finałem i nie tylko. Doświadczenie jest z poprzednich lat, że tak powiem, jeżeli chodzi o zakres moich obowiązków, znacząco się on jakoś nie zmienił, ponieważ co roku są to, że tak powiem, te same aktywności. Natomiast już to troszkę weszło, że tak powiem, w rutynę i człowiek jest do tego przyzwyczajony i ciężko z tego zrezygnować. I odnajduje się po prostu w tym najlepiej.
Czyli lubisz to, dlaczego pomagasz? No to taka piękna rzecz, że pomagasz orkiestrze. Bardzo chwalebne, ale dlaczego ty to robisz?
Tak jak mówiłem wcześniej, tam 2 lata temu jak dołączaliśmy, to właśnie była taka chęć pomocy, chęć zaangażowania się w jakąś rzecz, chęć też spożytkowania tego wolnego czasu na coś, co może dać innym ludziom wartość. Natomiast w tym momencie jest to mówię, to jest taka rutyna coroczna, co po prostu weszło w nawyk, taka tradycja i ciężko z tego zrezygnować.
Adam Kędzior zajmuje się aukcjami. Jak sam mówi, do tej pory najchętniej licytowany jest przelot samolotem nad Bieszczadami. Spora grupa internautów zainteresowana jest także kolacją z burmistrzem Mariuszem Szewczykiem.
Czasami osoby zgłaszają się same na Facebooku, czasami przynoszą jakieś rzeczy po prostu do szkoły, ale w większości jest to oczywiście współpraca pani Burdzy, różne kontakty, dojścia. No i później ja wystawiam te aukcje, także jest naprawdę co wybierać.
Dębicki finał WOŚP odbędzie się 28 stycznia na hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Początek godzina 17:30. Jak zwykle przewidywanych jest wiele atrakcji, wiele pokazów artystycznych i sportowych. Podczas finału będą licytowane wartościowe przedmioty przekazane przez darczyńców. Wcześniej, bo już w godzinach porannych na rynku wystartuje motoorkiestra, czyli uliczny rajd samochodowy organizowany przez Automobil Klub Stomil w Dębicy. W roku 2023 w Dębicy na świat przyszło 913 dzieci. Najczęstsze imiona dla dziewczynek to na pierwszym miejscu Hanna, na drugim Julia, na trzecim Laura. Chłopcom najczęściej nadawano imiona Aleksander, Szymon, Nikodem, Antoni i Mikołaj.
Powiedziałabym, że w 2023 roku raczej królowały takie nasze polskie imiona. Nie było jakichś takich imion zagranicznych.
Dziecko można nazwać imieniem obcym bez względu na obywatelstwo i narodowość rodziców, ale w tym roku nie było chęci do nadawania takich imion. Bernadeta Rusin, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego w Dębicy, przyznaje, że czasami rodzice chcą nazwać swoje dzieci zdrobnieniem, tak jak Olusia czy Kingusia, ale tego nie można robić. Wyjątkami są Kuba i Max. Są z pierników, makaronu, ciasta, kasztanów, włóczki, nici, igliwia, drewna, słomek, bardzo okazałe, podświetlane, jak i minimalistyczne. W Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury Dębica można oglądać prace wykonane na tegoroczny powiatowy konkurs szopek. Jak zwykle jury miało problem, aby wybrać te najciekawsze.
Szopki zasługują na to, ażeby je nagradzać i zauważać. To już jest 18. lub 19. nasze tu spotkanie. Starostwo jest organizatorem, a my użyczamy miejsca w galerii i rokrocznie te szopki są u nas prezentowane. Tutaj też odbywa się podsumowanie tego konkursu i jak co roku wydawać by się mogło, że to nic nie może zaskoczyć, ale pojawiają się naprawdę bardzo ciekawe rozwiązania. W tej kategorii szopek rodzinnych mamy mnóstwo interesujących przedstawień, od takich miniaturowych aż po takie sporych rozmiarów, podświetlane. Nie ma tu jakichś technicznych fajerwerków, jak nieraz bywały, że były zmechanizowane, no ale nie to jest najważniejsze. Oddanie tematu, ale też szukanie jakichś nowych, innowacyjnych rozwiązań. Bardzo pomysłowe są te rozwiązania i wiele technik zostało tutaj użytych i dzięki temu taka różnorodność.
Ogłoszenie wyników oraz rozdanie nagród dla autorów najpiękniejszych szopek odbędzie się w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w poniedziałek 22 stycznia o godzinie 13.
To wszystkie informacje przygotowane w naszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejny magazyn miejski.